Witajcie na kanale Czasem na Asfalcie, a to jest recenzja butów inov osiem Roclite dwieście dziewięćdziesiąt. Buty roclite dwieście dziewięćdziesiąt, ważące dwieście dziewięćdziesiąt gram, stworzone z myślą o maratonach górskich, wyposażone są w głębokie sześciomilimetrowe kołki, płytkę Metaflex, która chroni nas przed uderzeniami w kamienie, o przyczepnej gumie trzy C Sticky, dzięki której bieganie po skałach będzie bardzo pewne i bezpieczne. Buty są amortyzowane dzięki piance Powerflow, która bardzo przyjemnie absorbuje uderzenia. Cholewka buta, która dzięki wiązaniu Adapt Web bardzo dobrze przystosowuje się do stopy, nie uciska. But ma zintegrowany język z cholewką, dzięki czemu chroni nasze nogi przed piaskiem i kamieniami, e, które mogłyby znaleźć się wewnątrz buta. Przejdźmy do charakterystyki zastosowania. But stworzony głównie z myślą o biegania po skałach, górach. Dzięki bardzo przyczepnej e, gumie, płytce Metaflex, która chroni nasze stopy przed uderzeniami w kamienie. Zbiegając po bardzo technicznych terenach naprawdę nie, nie czujemy lęku. Buty bardzo dobrze trzymają się powierzchni skał. Na mokrych skałach jest trochę gorzej, ale też sobie dają radę. Jedyny problem, jaki zauważyłem, to stabilność stopy. Jeśli macie tendencję do skręcania lub wyginania się stopy, musicie przemyśleć ten, ten but. Dla mnie but zdecydowanie powinien być bardziej stabilny. To spowodowane jest też prawdopodobnie tym, że tylna część cholewki jest dość miękka i, i nie stabilizuje tak dobrze naszej stopy. Są to buty bardzo responsywne, dynamiczne i warto używać ich głównie do ścigania. Treningi, ja zdecydowanie odpuszczam treningi w tych butach. Głównie nadają się do, do szybkich startów. Jeśli chodzi o komfort tego buta, pierwsze co zauważyłem po założeniu go na stopę, bardzo miękkie, żelowe wypełnienie. Cholewka jest dość gruba i nie wentyluje tak dobrze jak inne buty podobnych firm. Długie bieganie nie męczy, stopa się fajnie układa, nic nie uwiera wewnątrz, nie miałem z tym żadnym pro-, żadnych problemów. Stopa jest też fajnie tutaj przytrzymywana. Jest trochę miejsca na, na, na palce, choć ludzie o bardzo szerokiej stopie mogą być niezadowoleni z nich. Duży minus za sznurówki. W czasie biegów często mi się rozwiązują, są potwornie długie.
Nie ma co z nimi zrobić, ponieważ nie mają żadnej kieszonki w języku na, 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 na schowanie ich. W kwestii wytrzymałości ja przebiegłem w tych butach około dwieście, maksymalnie trzysta kilometrów i dość mocno widać już ślady zużycia. Cholewka przeciera się na załamaniach między, między wzmocnieniem z gumy. Bardzo szybko wyciera się też przyczepna guma. Jest to w zasadzie normalne, ponieważ guma, która jest bardzo przyczepna, jest zazwyczaj bardzo miękka. W tym roku wyszedł model dwieście dziewięćdziesiąt wzbogacony o grafen, gdzie podeszwa jest bardziej wytrzymała i bardziej elastyczna dzięki, dzięki wzmocnieniu grafenu. Także no, dość szybko się zużywają. Trzeba przyznać, że nie jest to ikona y, niezniszczalności. Podsumowując, y, but fajny do ścigania. Ścigania przede wszystkim w ciężkim terenie, skalistym, na single trackach, y, gdzie potrzebujemy mieć pewność i dużą dynamikę i trzymanie na skale. Buty szybkie, dynamiczne, responsywne. No niestety do wytrzymałości można się trochę przyczepić i inov eight tutaj nie, nie, nie poszalał. Ten but myślę, że poleciłbym nową wersję wyposażoną w grafenową podeszwę, ponieważ ten jest dość mało wytrzymały na zużycie. Tutaj te kołeczki już zaczynają naprawdę tracić dość dużo z faktury i struktury tej, która tutaj była początkowo. A przebieg niecałe trzysta kilometrów. Dzięki, że dotrwaliście do końca. Zapraszam na kolejne recenzje. Będzie tego więcej. Będą recenzje głównie związane z biegami górskimi, sprzętem do biegów górskich, również do biegów asfaltowych. Dzięki jeszcze raz i zapraszam na kolejne odcinki.